Dzień dobry, Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Dzisiaj dwudziestego siódmego czerwca. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Przechodzimy na platformę DIF Broker, zaczynamy od analizy wykresu na Forex, czyli B T C U S D, bo tak najprościej się analizuje instrument. Natomiast jeśli chodzi o inwestycje bez dźwigni, z powodzeniem można uzyskać w DIF Broker za pomocą funduszy E T F, E T P. Jest tego bardzo dużo. Jeśli wejdziemy w wyszukiwarkę i wpiszemy Bitcoin, to pokaże się bardzo dużo instrumentów, czy dwadzieścia jeden Shares, czy bardzo popularny E T F BITO, ProShares, jest to E T F na futures, prezentują dobre rezultaty, czyli wiernie naśladują Bitcoin, także to jest kluczowe. Czyli jedziemy. Od piętnastego tego miesiąca, czyli naprawdę bardzo niedługo, od piętnastego czerwca widzimy, iż notowania Bitcoina wzrosły na wartości aż dwadzieścia trzy procent, czyli na, naprawdę fenomenalny wzrost. I ten wzrost przypisuje się głównie temu, iż wielcy gracze z Wall Street mają także w planach, już zgłosili się, złożyli wnioski o pozwolenie na uruchomienie E T F-ów na właśnie krypto, głównie Bitcoin. Głównym graczem jest tutaj BlackRock, także to tutaj spotkało się z bardzo pozytywnym przyjęciem przez inwestorów, bo odczytują to po prostu jako akceptację Bitcoina przez wielkich graczy na Wall Street. I okej, to fajnie, wszystko fajnie. Natomiast też chcę tutaj pokazać, że jakby to wszystko też wynika z analizy technicznej. Analiza techniczna jakby wie rzeczy wcześniej, zanim pojawi się dana informacja, czyli tutaj mieliśmy od prawie początku, to szczyt był ten lokalny czternastego kwietnia i widzieliśmy, iż notowania, widzimy, znajdowały się w takim klinie spadkowym. Generalnie klin spadkowy jest formacją, która zapowiada wzrosty, jeśli oczywiście zostaje przełamany. I tak mieliśmy odbicie od wsparcia wcześniej, zanim BlackRock ogłosił tę informację, iż składa wniosek o rozpoczęcie pierwszego E T F amerykańskiego na spot na Bitcoin. No i później to już dalej potoczyły się wzrosty, tak jak wiemy. Zobaczmy, jak teraz wygląda sytuacja, bo to jest teraz najważniejsze, nie co było, tylko co jest i dzięki temu, iż wiemy, co jest, możemy oszacować, co, czego możemy się spodziewać, jakie jest prawdopodobieństwo, ok? Czyli widzimy, iż wzrosty Dwa dołki, czyli dołek pierwszy, później dołek po takiej pierwszej korekcie, pozwala nam narysować linię trendu dla tych wzrostów. I mamy linię trendu narysowaną, widzimy, iż notowania od wczoraj testują tą linię trendu. To jest raz. Dwa, co jest jeszcze ważniejsze niż linia trendu, to jest poziom psychologiczny i poziom, który był do niedawna poziomem oporu, to jest poziom trzydzieści tysięcy. Proszę zobaczyć, co się wydarzyło. W kwietniu tego roku ten poziom trzydzieści tysięcy posłużył jako opór, czyli tutaj notowania dotknęły ten poziom i natychmiastowo mieliśmy korektę, tak? Czyli tutaj mieliśmy właśnie ten kwiecień, od kiedy mieliśmy klin spadkowy, to było tutaj. Notowania lekko dotknęły i już nie widziały tego poziomu więcej. W tym razem nie mamy inną sytuację, czyli pierw dotknięcie, korektę, notowania zatrzymały się, chodziły, chodziły, chodziły sobie na trzydzieści tysięcy i nastąpiło zdecydowane wybicie do góry, to widzimy tutaj tą świeczkę i od tego czasu nie mamy kontynuacji wzrostów, tak? Czyli nie ma tutaj hura optymizmu przebicia tego poziomu. Wsparcie oporu teraz pełni dwie funkcje naraz, ale to, co ważne, to notowania utrzymują się powyżej trzydziestu tysięcy i generalnie dopóki zdołają się utrzymać, dopóki jest momentum na dalsze wzrosty, pomimo tak stromych wzrostów wcześniej, czyli jeśli notowania utrzymają się, wcale nie musi być korekty w dół, może być po prostu ruch boczny, odpoczynek, to z czym mamy do czynienia teraz, czyli poziom trzydzieści tysięcy jest tutaj kluczowy. Równocześnie, jeśli jednakże notowania nie zdołają utrzymać się powyżej tego poziomu trzydzieści tysięcy, będziemy mieli notowania niżej, no to otwiera się okno możliwości do korekt. Czyli poziom trzydzieści tysięcy do obserwacji jest tu absolutnie kluczowy. I później co dalej? Gdzie możemy się oczekiwać wzrostów generalnie z całej tej formacji? To musimy cofnąć się na wyższe interwały czasowe, żeby zobaczyć, skąd w ogóle idą te wzrosty, tak? Czyli to, co już przedstawiłam na tym kanale wielokrotnie, to jest potencjalna, już taka niepotencjalna, bo się realizuje formacja, która zwiastuje zmianę trendu, czyli formacja głowy i ramion, czyli mieliśmy formowanie tej formacji na przestrzeni całej połowy zeszłego roku, to jest tutaj formowanie ramienia, później głowa, czyli to był listopad zeszłego roku, najczarniejszy moment dla krypto to był upadek giełdy F T X, później drugie ramię i tu jesteśmy teraz, czyli tutaj to poziom kluczowy dla tej formacji to był poziom dwadzieścia pięć tysięcy.
Został on przebity, retest i teraz jesteśmy tutaj. Dlaczego do tego wracam? Dlatego, iż generalnie formacja głowy i ramion ma gdzieś tam swoje, swoją logikę i możemy oczekiwać jakichś wzrostów. Ja zanim tutaj pokażę to, gdzie możemy oczekiwać, iż cena może iść, chciałam bardzo uczulić, że krypto to, to nie jest zabawa, jest to instrument bardzo ryzykowny, więc, a szczególnie jeśli ktoś inwestuje z dźwignią, to już w ogóle. Także tutaj bardzo ostrożnie i nie jest to instrument dla każdego i na pewno nie jest to żadna rekomendacja. Chcę tylko pokazać pewną statystyczną prawidłowość, jak bardzo często formacje się realizują i jakie są zasięgi ruchu. Także tutaj od tego minimalnego poziomu dna do linii szyi, do linii dwadzieścia pięć tysięcy mieliśmy taką odległość, to jest gdzieś sześćdziesiąt procent. I statystycznie można oczekiwać podobnych wzrostów od momentu przełamania linii szyi, czyli jesteśmy już dużo, jakby ten wzrost nastąpił, czyli gdzieś rejony trzydzieści sześć tysięcy można by się spodziewać z tej właśnie formacji, czyli jakby równocześnie zbiega się to z dołkami tutaj lokalnymi styczeń. Tutaj ja mam niewygodnie, bo mi zasłania ekran, czyli styczeń, luty zeszłego roku, czyli są to także dołki te trzydzieści sześć tysięcy, czyli także jest to całkiem dobry poziom oporu, także wynikających po prostu z ruchu ceny, którą mieliśmy wcześniej, czyli ruch jest, zobaczymy, czy momentum zostanie utrzymane, bo momentum jest bardzo stromy, jak widzimy, wzrost po prostu pionowy. Retest poziomu z kwietnia, czyli Bitcoin prowadzi ten ruch na krypto, Ethereum jest dużo niżej, za chwilkę przejdę do Ethereum, czyli w tym momencie Bitcoin testuje poziom szczytu z kwietnia, czyli jest na najwyższych, testuje najwyższe poziomy z tego roku. Pytanie, jak sobie poradzi tym razem z poziomem trzydzieści tysięcy. Jeśli zobaczymy, czysto analizując właśnie ruch ceny, impet, jakim mamy do czynienia z tym, z podejściem drugim pod trzydzieści tysięcy, to można się spodziewać pokonania tego poziomu, tak? Natomiast jest to kwestia, czy teraz, czy po korekcie, czy po jakiejś konsolidacji, to już jest zupełnie inna sprawa. Natomiast biorąc pod uwagę ten impet tej ceny, bardziej prawdopodobne jest pokonanie tego poziomu oporu, aniżeli ponowny powrót i podanie się ceny po takim mocnym ataku na ten poziom trzydzieści tysięcy. Ok, to jedziemy dalej na wspomniany Ethereum. Ethereum dużo z tyłu, dopiero goni Bitcoina, czyli dużo poniżej poziomów z kwietnia. Co widzimy tutaj? Tutaj widzimy aktualnie, iż notowania znajdują się w takiej formacji kanał, można powiedzieć, spadkowy, generalnie kanały spadkowe i taki klin, kliny spadkowe czy kanały spadkowe są generalnie prowzrostowe, jeśli oczywiście nastąpi przełamanie poziomu oporu, który jest dolnym ograniczeniem. Można też się doszukać formacji flagi, czyli mamy ostatni impuls wzrostowy, konsolidacja, ten korekta i jeśli zostanie przełamany ten poziom oporu, czyli górne ograniczenie flagi, możemy oczekiwać kontynuacji wcześniejszego impulsu w takim samym zakresie. Chwileczkę, nie chce mi się tutaj rysować świeczkę, chwilkę cierpliwości, czyli ostatni impuls wzrostowy dwanaście procent i można oczekiwać statystycznie prawdopodobieństwo, żadnej gwarancji, ryzyko jest zawsze, szczególnie na krypto, to już w ogóle nie ma o czym mówić. Czyli jeśli tak, można by się spodziewać kolejnych wzrostów, co by sprowadziło ceny do dwa tysiące sto punktów, tych, te mniej więcej rejony, a dwa tysiące sto, nie punktów, tylko dolarów, to także gdzieś będą rejony kwietniowych szczytów, tak? Czyli mieliśmy szczyty z kwietnia na tym właśnie gdzieś poziomie. Czyli jest to prawdopodobne, jest to jakaś geometria rynku, Ethereum dużo, dużo za Bitcoinem, czyli goni Bitcoina, ale Bitcoin nadaje rytm i kierunek, to nie jest po raz pierwszy, tak, że właśnie Ethereum i inne altcoiny gdzieś tam nadganiają kierunek, jaki stwarza Bitcoin. I też na Ethereum znajdą Państwo z powodzeniem wielu, wiele E T F-ów, wiele instrumentów, które z powodzeniem można śledzić, inwestować za pomocą niekoniecznie na giełdach kryptowalut, niekoniecznie na Forexie z dźwignią, tylko po prostu bezpieczniej lokować kapitał długoterminowy w postaci E T P, produktów, funduszy E T F i tak można uzyskać spokojniejszą ekspozycję z myślą o długoterminowej inwestycji, bez dźwigni. Naprawdę dźwigni nie potrzebujemy krypto, bo zmienność tutaj jest przeogromna. Czyli widzimy duże zmiany, jeśli chodzi o rynek krypto. Moment, momentum jest teraz bardzo silne, bardzo wzrostowe. Pytanie, czy zostanie utrzymane i, i kontynu-, będziemy mieli kontynuację tego ruchu wzrostowego już teraz i natychmiast, czy jednakże jakaś konsolidacja, ruch boczny. Zobaczymy. Patrząc na Bitcoina, obserwujmy poziom trzydzieści tysięcy. Przez ostatnie dni Bitcoin zdołał utrzymać się i przez cały weekend także zdołał się utrzymać powyżej tego poziomu, także widzimy, iż kupujący są bardzo silni i nie pozwalają, a, aby cena spadła poniżej poziomu trzydzieści tysięcy, czyli poniżej poziomu ostatniego oporu. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do pozostawienia lajków, komentarzy. Bardzo miło jest zawsze je czytać, także czekam na nie, aż je Państwo pozostawią. Zapraszam także do dzielenia się kanałem i życzę Państwu udanego dnia, udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.